Cześć, jestem Noob i
Mogę się przywitać?
ze mną jest Pro.
E, siema, jestem pro, ale z nim dzisiaj nie nagrywam.
No i też nie nagrywa ze mną znowu gość specjalny, czyli wiecie sami kto.
Siemano, dycha. Mam dla was zniżka. Skod i Samu jeden. Polecam. Polecam kodzik i Samu jeden. Samu dwa.
No i, no i dzisiaj odblokuję, bo, ale to za chwilę. Musicie, dawajcie suby, lajki i przywalcie w te dzwoneczki wreszcie.
I jakieś komentarzyki?
I komentarz, we komentarzach hashtag dycha. Lecimy z odcinkiem.
To jest Snorlax. Gruby.
Dobra, no to jeszcze potrzebuję jednego, a to jest tik za cztery tysiące. No i dzisiaj nie, na tym odcinku jeszcze nie zagram, bo tylko na następnym. No, no i zagramy,
Chodź tu, Pendolino.
zagramy sobie Penny. Jedną rundę Penny, drugą mm, Pam albo Shelly.
Dobra, później mam na szesnastej randce.
E tam, że mam ją na szesnastej, ale ja się nie boję, że przegram, bo nie przegram.
Na pewno.
Będę miał jakieś pucharki z niej.
Mm.
A mogę też nawet Poco zagrać, ale to nie wyjdzie dobrze. No i przegraliśmy. Graliśmy Penny i nie poszło tak dobrze.
Dobra.
Teraz zagramy Shelly sobie.
No ale póki.
No chodź tu.
No jak przegram, no to nic, trochę pucharków stracę.
Tata już.
Ale na pewno nie dużo. Nie stracę dużo. O, widzę, że go, widzę, że gościu sobie...
Proszę, chodź na chwilę.
Zamknij, zamknij.
Tak. Ogórka.
No i myślę... Nie, o czym ja mówiłem? O, że... Widzę, że już ludzie sobie pokupywali tego do bóla skina. No. Tego nowego. Bo to jest nowy skin do bóla. No i jeszcze może będą trzy rundy w następnym odcinku. Więc może będzie fajnie, może nie. Dla was. A może jeszcze na, na jakimś odcinku odblokuję Tika, czyli mojego ósmego aleję pucharków. No i przegraliśmy.
Jaki już?
No i tak się składa, że na tej szesnastej randze to mam teraz równe, niedobite do rangi i